Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej trzeciej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, gdzie Puszcza Niepołomice na własnym obiekcie zmierzyła się z Motorem Lublin. Z nami jest trener drużyny gości. Dobry wieczór, dzień dobry.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący tego dzisiejszego spotkania.
Bardzo trudne spotkanie z bardzo dobrze przygotowanym rywalem, który mimo że w czwartek grał ćwierćfinał Pucharu Polski, dzisiaj widać było, że wystarczająco się zregenerował, aby, aby przy, przeciwstawić się nam pod kątem intensywności. Bardzo się cieszymy, że wygrywamy jeden zero, zachowujemy czyste konto i zwiększamy tą przewagę nad strefą spadkową, bo tak naprawdę mamy już trzydzieści pięć punktów. Dzisiaj to jest trzynaście punktów więcej od zespołu z Niepołomic i lepszy bezpośredni mecz. Taka sama sytuacja ma się, jeśli chodzi o nasze bezpośrednie mecze z Lechią Gdańsk i ze Śląskiem. I ja wiem, że patrząc na tabelę można się zastanawiać, co ja tutaj mówię, skoro mamy siódme miejsce, a ja mówię o utrzymaniu Motoru w Ekstraklasie, ale lubię krok po kroku spełniać cele, które dostałem jako trener przed sezonem. Dlatego jeżeli chcesz, a jeśli chcesz coś dodatkowo robić i zajmować wyższe pozycje lub powalczyć o coś więcej, to musisz wygrywać z dołem tabeli, z dobrze przygotowaną drużyną z dołu tabeli, która zapewne do końca tutaj będzie walczyła o to, żeby pozostać w lidze, i życzę tego, aby, aby pozostała w Ekstraklasie, bo uważam, że sztab trenerski na czele z trenerem Tułaczem, ale też z zawodnikami robi tutaj kapitalną robotę, e, jeśli chodzi o, o pracę, o powtarzalność, o, o bycie jakąś drużyną. I z tego miejsca też chciałem pogratulować serdecznie historycznego awansu do Pucharu, półfinału Pucharu Polski. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie słowo zespołu z Niepołomic w tej edycji. Także gratuluję, a my bardzo zadowoleni będziemy wracać do Lublina. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za miłe słowa. Czy są jakieś pytania? Jeśli tak, to proszę imię, nazwisko, nazwę redakcji. Bardzo proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Rzepecki Piotr, trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce. Jakie wrażenie zrobiła na panu Puszcza? Bo wiadomo, że to jest przede wszystkim stały fragment, natomiast nie tylko. Czego się pan spodziewał przed meczem i czym was rywal zaskoczył?
Przede wszystkim spodziewaliśmy się tego, że będziemy poza tymi stałymi fragmentami, o których pan wspomniał, Puszcza w bardzo dużej liczbie zawodników wypełnia pole karne i poprzez dośrodkowania piłki e, i tą liczbę zawodników w polu karnym tworzy ogromną przewagę, więc musieliśmy się przygotować na to, aby dobrze bronić pola karnego i oprócz tych pierwszych piłek, które będziemy wygrywać, również uważać na to, że w momencie, gdy ta piłka zostanie w polu karnym, będzie trochę taką piłką niekontrolowaną, bo nie wiadomo, w którą stronę się odbije, gdzie spadnie, żeby być gotowy na blokowanie uderzeń w drugie tempo i zatrzymanie przeciwnika w drugim tempie. A coś, co chcieliśmy bardzo mocno wykorzystać i ubolewam nad, nad tym, że się nie udało, to były nasze kontrataki po stałych fragmentach gry, bo w piłce jest zawsze coś za coś. Jeżeli decydujesz się na większe ryzyko, wypełniając większą liczbą, liczbę piłkarzy pole karne przeciwnika, no to wiadomo, że ta asekuracja jest trochę mniejsza, jeśli chodzi o liczbę piłkarzy. I to jest coś, co e, chcieliśmy, aby nam dało, dało przewagę. Doszliśmy do sytuacji, e, zarówno w pierwszej, jak i drugiej połowie, albo takich pół sytuacji, bo czasem brakło ostatniego podania i ubolewam nad tym, że tego jeszcze nie wykorzystaliśmy i nie spróbowaliśmy zamknąć meczu wcześniej, strzelić drugiej bramki wcześniej.
Właśnie jeszcze krótkie pytanie z mojej strony a propos zamykania meczu, bo z Gieksą było nerwowo pod koniec, dzisiaj także. Co zrobić, żeby sobie wcześniej ten mecz zamknąć i żeby się nie denerwować i żeby trzy punkty już na pewno były zagwarantowane? Dziękuję.
Strzelić bramkę i, i tutaj tego, tego myślę, że nam zabrakło, ale też dzisiaj w porównaniu w meczu, do meczu z G K S-em Katowice jestem zadowolony z tego, że trochę bardziej kontrolowaliśmy ten mecz z piłką. W meczu z G K S-em Katowice od sześćdziesiątej minuty nasze posiadanie piłki było na poziomie trzydziestu procent. Tam oddaliśmy pole przeciwnikowi i chcieliśmy wybronić rezultat, a ja wyznaję taką zasadę, że najlepiej się broni, kiedy ma się piłkę i tutaj chcieliśmy sprowadzić ten mecz do, szanując atuty Puszczy i to, co ich wyróżnia, chcieliśmy je powstrzymać, ale jednym z naszych założeń na powstrzymanie tego było po prostu e, nasz styl, nasz, nasz sposób grania. I dzisiaj widziałem, oczywiście poza małymi fragmentami, gdzie na pewno mogliśmy, bo zawsze można coś zrobić lepiej, widziałem, że z tą piłką e, kontrolujemy te, te zawody i utrzymujemy się przy niej.
Bardzo proszę.
Grzegorz Wojtowicz, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, chciałem tak trochę zapytać, bo w pierwszej połowie była taka sytuacja, że Arkadiusz Najemski dostał żółtą kartkę, potem miał taki faul, za który teoretycznie mógł dostać, no nie musiał, ale sytuacja się zrobiła podbramkowa. Pan jeszcze wytrzymał, nie zmienił go, on potem zdobył gola, no ale w przerwie już była decyzja o zmianie. Miał pan już wtedy takie, żeby jeszcze w pierwszej połowie zmianę dokonać, czy no wyszło na dobre, nie? Ale czy, czy były takie już rozterki, bo no, to sytuacja taka, no wiadomo jak, jak, jak jest, jak zawodnik gra, że każdy następny faul to już czerwona kartka.
Mhm.
Tak, przede wszystkim Arek grał dobre spotkanie, nie tylko dlatego, że strzelił bramkę, ale też zapewniał nam rytm grania i to było na pewno na duży plus. Dostał żółtą kartkę w wyniku tego, że po stracie piłki chcemy być bardzo agresywni i jakby doskakiwać do rywala, wiedząc o tym, że jak nie przerwiemy akcji trochę wcześniej albo po prostu na połowie rywala możemy, może przeciwnik pójść z kontratakiem. Więc jakby żółta kartka tego typu, którego dostał, jest wkalkulowana w nasze granie i jakby nie mam do niego o to pretensji. I potem zgadzam się z panem, że dla mnie, jeżeli piłkarz dostaje żółtą kartkę, to nie wprowadza u mnie to dużej nerwowości na zasadzie takiej, że od razu zakładam, że będzie zmiana. Patrzę, co się dzieje dalej i tak jak pan zauważył, były trzy faule po żółtej kartce i teraz prowadząc na jeden zero, mając zawodnika, który ma żółtą kartkę i trzy faule, czasem jak oglądamy spotkania, sędzia po prostu za normalny faul podchodzi i wylicza raz, dwa, trzy i pokazuje tą drugą żółtą kartkę, więc tutaj dlatego się zdecydowaliśmy na to, tym bardziej, że Marek Bartos również jest w bardzo dobrej dyspozycji, co zresztą potwierdził po wejściu na boisko. Dlatego ja dzisiaj mam naprawdę trzech, trzech stoperów w bardzo dobrej dyspozycji, nawet czterech, bo przypominam, że jest też u nas w kadrze Brajdede, który ma siedemnaście lat i dzisiaj, e, dzisiaj on się też prezentuje bardzo dobrze i e, nie boję się, nie uznaję, że zmiana będzie ryzykiem, tylko po prostu e, zarządzaniem bardziej meczem.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, więc bardzo dziękuję.
Tutaj jest jeszcze pan tutaj.
A, bardzo proszę.
Krzysztof Kawa, Przegląd Sportowy. Dzień dobry, panie trenerze. Ja chciałem tak krótko, jakby pan powiedział, bo wiele osób się z innych drużyn martwiło tym stadionem, tą płytą boiska. Jakby pan mógł powiedzieć o swoich odczuciach i, i czy taki nie, nie taki diabeł straszny chyba, jak go malowano.
Przede wszystkim myślę, że to, co ja teraz powiem, będzie zgodne z tym, co powiedziałem przed meczem, bo łatwo się mówi o tym, że było wszystko w porządku, jak się wygrywa mecze. Natomiast ja przed samym meczem mówiłem, pierwsza rzecz. Puszcza Niepołomice awansowała do Ekstraklasy sportowo. Wywalczyła awans najpierw z drugiej do pierwszej, potem z pierwszej do Ekstraklasy. Druga rzecz, zawsze uważam, że klub, który występuje w Ekstraklasie, powinien grać u siebie w swoim domu. Dzisiaj tak naprawdę jedyne, jedyne co, e, co może mogłoby być na wyższym poziomie, albo inaczej, co mnie zastanawiało, boisko było trochę grząskie, e, bardziej niż te, do, na których dotąd graliśmy, ale słuchajcie, było przynajmniej połowę lepsze niż to, w którym graliśmy na Mistrzu Polski w Białymstoku. I ja nie widzę tutaj żadnych problemów, żadnych utrudnień, które, e, które chociaż nie, nie wiem, jakie są wymogi licencyjne, ale drużyny, które chcą coś robić i drużyny, które mają nastawienie tego, żeby wygrywać, one muszą po prostu nie, nie narzekać albo nie, nie opowiadać, gdzie oni jadą, co robią, tylko przyjeżdżam, mam mecz, gram dzisiaj z Puszczą Niepołomice, musimy go wygrać, bo chcemy coś robić. Dlatego w żadnym wypadku tutaj, jeśli chodzi o warunki na stadionie, e, tak jak mówiłem przed meczem, nic nie sprawiało nam trudności. I jeszcze jedna rzecz, bardzo dziękujemy za bardzo miłe i takie godne ekstraklasy przyjęcie przez ludzi pracujących w klubie, bo wczoraj chcieliśmy po prostu sprawdzić, jaki jest dojazd na stadion, bo pierwszy raz tutaj odbywa się mecz ekstraklasy i nie byliśmy dotąd w Niepołomicach, nasi kierowcy również, więc ja po prostu wysłałem wczoraj, dałem zadanie kierowcom i kierownikowi, aby przyjechali tutaj na stadion po naszym przyjeździe do Krakowa, sprawdzili, gdzie będzie wjazd, z której strony jak najlepiej dojechać. Tutaj osoby pracujące w Niepołomicach przekazały nam, którą trasą najlepiej jechać. E, Przywitały nas tutaj na stadionie już wczoraj, pokazały co, jak się będzie odbywało, więc yy, naprawdę nie ma na co narzekać, trzeba się skupić, każdy niech skupi się na swojej robocie i na swoich warunkach, które ma, bo w każdym miejscu są wady i zalety, także polecam Niepołomice, yy, nie mogę się doczekać kolejnego przyjazdu.
Super, bardzo dziękujemy. To już wszystkie pytania. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.